This conference will now be recorded.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Dorota Sierakowska, jestem analitykiem rynków surowcowych w Domu Maklerskim BOŚ. Zaczynamy nasz komentarz z rynku surowców i zacznijmy od tego, co ogólnie działo się na tym rynku w ostatnich tygodniach. Jak widzimy, ostatnie miesiące raczej rozpieszczały inwestorów na rynku surowcowym. Od początku bieżącego roku mamy do czynienia z tendencją raczej wzrostową i tak samo w zasadzie, przynajmniej na razie, prezentuje się kwiecień. Pierwsza połowa kwietnia to okres wzrostów notowań surowców, a przynajmniej notowań indeksu C R B, czyli tego najsłynniejszego indeksu surowcowego. I dopiero ostatnie dni przyniosły delikatne odreagowanie spadkowe. Warto przy tym wspomnieć, że oczywiście najważniejszym składnikiem indeksu C R B jest ropa naftowa i to właśnie ruchy cenowe na tym rynku miały największe przełożenie na to, co działo się z indeksem C R B. No i właśnie dlatego zaczniemy teraz analizę poszczególnych surowców właśnie od rynku ropy naftowej. Co ostatnio widzieliśmy na wykresie tego surowca? Widzieliśmy delikatne odreagowanie spadkowe, natomiast jednak jest ono dość nieznaczne w stosunku do tego, jaka była skala wcześniejszych wzrostów. Na rynku ropy naftowej, mimo że ostatnio te nastroje się delikatnie pogorszyły, nadal można mówić o tendencji takiej średnioterminowej wzrostowej. I to samo w zasadzie widzimy na notowaniach ropy Brent. Tutaj sytuacja jest nawet jeszcze lepsza, ponieważ o ile na rynku ropy W T I widzieliśmy faktycznie delikatny spadek cen, to na rynku ropy Brent w zasadzie doszło do wyhamowania wzrostów i te notowania nadal poruszają się powyżej poziomu siedemdziesięciu dolarów za baryłkę, a wręcz siedemdziesięciu jeden dolarów za baryłkę. W przypadku ropy W T I mamy tutaj wciąż przekroczony poziom sześćdziesięciu trzech dolarów za baryłkę. Co może się dziać z notowaniami ropy naftowej w najbliższym czasie? To przede wszystkim mamy teraz do czynienia z takim pewnym właśnie wyhamowaniem wzrostów związanych z niepewnością dotyczącą podaży ropy naftowej w kolejnych miesiącach. Sytuacja jest najbardziej klarowna w Sta- w Stanach Zjednoczonych, gdzie mamy do czynienia z prognozami dalszego wzrostu produkcji ropy naftowej z łupków. Ta produkcja ma i w kwietniu, i też później w maju osiągnąć kolejny historyczny rekord, ale to też nie jest jakiś specjalny, jakieś specjalne zaskoczenie dla inwestorów, ponieważ właśnie takiego scenariusza inwestorzy się spodziewali już od dłuższego czasu.
Warto jednak wspomnieć, że ten wzrost produkcji ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych nie jest tak szalony i tak, tak wyrazisty, jak to było jeszcze parę lat temu. Czyli on w tym momencie jest bardziej wyważony, a tamtejsze firmy wydobywcze jednak zwracają uwagę na to, co się dzieje na rynku. No i z pewnością będą starały się uniknąć scenariusza dynamicznego wzrostu produkcji i późniejszej presji na dynamiczny również spadek notowań ropy naftowej na globalnym rynku. A więc możemy się spodziewać, że te notowania, ta produkcja ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych będzie rosła, ale też nie będzie rosła za wszelką cenę. Natomiast do tej, takim, taką największą niewiadomą w tej układance podażowej będą najprawdopodobniej działania OPEC, tudzież OPEC plus, czyli tych wszystkich producentów, którzy podpisali porozumienie naftowe z Rosją włącznie. Rosjanie, tamtejsi politycy, zadeklarowali ostatnio, że będą się starali zwiększyć produkcję ropy naftowej w drugiej połowie bieżącego roku, a to oznacza, że najprawdopodobniej nie podpiszą, ten kraj nie podpisze porozumienia naftowego um, dla drugiej połowy bieżącego roku, czyli nie będzie chciał limitować produkcji. Zresztą uzasadnienie jest takie, jak, jak już wcześniej były podnoszone przez Rosjan różnego typu um, kwestie, a mianowicie Rosjanie nie chcą po prostu oddawać tak dużego fragmentu rynku Amerykanom i jednak będą starali się zwiększać produkcję. W tej całej układance nie wiadomo, co zrobi OPEC z Arabią Saudyjską na czele, ponieważ pierwsza połowa bieżącego roku to jest właśnie czas obowiązywania porozumienia naftowego, czyli limitowania produkcji. I widzimy, że te działania miały istotny wpływ na notowania ropy naftowej, te notowania wzrosły. Może się więc okazać, że Arabia Saudyjska i inne kraje OPEC zdecydują, że nie ma już sensu ustalania tak wyraźnych, tak niskich limitów produkcji ropy naftowej i albo ustawią te limity na wyższych poziomach, albo wręcz z tych limitów zrezygnują. Akurat ten drugi scenariusz wydaje się mało prawdopodobny, ponieważ Arabia Saudyjska również chciałaby uniknąć scenariusza dynamicznego spadku notowań ropy naftowej w przypadku możliwości nieograniczonej produkcji. A więc mamy na pewno do czynienia z, takim, z taką pewną niepewnością dotyczącą tego, co się będzie działo z podażą ropy naftowej w drugiej połowie bieżącego roku. W czerwcu właśnie ma zapaść decyzja OPEC w sprawie porozumienia naftowego, OPEC, ale również Rosji.
Więc na pewno do czerwca będzie się pojawiało bardzo wiele spekulacji na ten temat i na razie wciąż ciężko przewidzieć, w którą stronę te spekulacje się potoczą. Pamiętajmy, że a propos ograniczenia produkcji ropy naftowej w krajach OPEC, że duże problemy z produkcją mają Iran, Wenezuela oraz Libia, a więc kraje należące do OPEC, i sam fakt, że pojawia się presja i też ogólnie duże problemy wewnętrzne tych krajów, również może skłonić resztę krajów OPEC o bardziej stabilnej sytuacji do tego, żeby zwiększyć produkcję. A więc podsumowując, notowania ropy naftowej na razie nie mają zbyt wielu impulsów do dalszych wzrostów, zwłaszcza że pojawiły się w tym momencie wątpliwości co do tego, czy OPEC będzie jednak utrzymywało te limity produkcji. Natomiast też, przynajmniej na razie, wydaje się, że nie ma zagrożenia gwałtownej zniżki. Głównie ze względu na to, że jednak wiele państw pilnuje tego poziomu i na pewno OPEC będzie pilnowało poziomów zbliżonych do obecnych, a przynajmniej takie są deklaracje. I jeszcze krótkie spojrzenie na rynek gazu ziemnego. Tam w zasadzie niewiele się zmieniło. Nadal mamy do czynienia z presją podażową na rynku gazu ziemnego. Oczywiście z dużym uspokojeniem sytuacji w ostatnich miesiącach w porównaniu do tego, co się działo pod koniec poprzedniego roku. I takiej spokojnej sytuacji w zasadzie można się spodziewać również w kolejnych tygodniach. Podaż gazu ziemnego w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza gazu produkowanego z łupków, jest duża, więc też nie ma raczej zbyt dużego teraz, zbyt dużej presji fundamentalnej na to, żeby te notowania wzrosły, a przy-, albo przynajmniej wzrosły istotnie. Bardzo ciekawa jest obecnie sytuacja na rynku miedzi. Ciekawa albo nieciekawa, w zależności od tego, kto ocenia. A mianowicie mamy ostatnio do czynienia na rynku miedzi z konsolidacją i to konsolidacją dość nerwową w okolicach tegorocznych maksimów. Widać, że notowania miedzi mają trudność nawet w dotarciu do okolic trzech dolarów za funt, czyli te, tego takiego psychologicznego poziomu, psychologicznej bariery, ale z drugiej strony też nie widać zbyt wielu em, powodów do tego, żeby notowania miedzi dynamicznie spadły. Rezultatem jest poruszanie się gdzieś w okolicach dwóch dolarów dziewięćdziesięciu centów, ewentualnie tuż powyżej za funt i absolutny brak kierunku. To jest nie, sytuacja na rynku miedzi jest niezwykle ciekawa, ponieważ ten brak kierunku i niepewność dotycząca przyszłości notowań miedzi jest widoczna chociażby w neutralnych pozycjach inwestorów instytucjonalnych. O ile w poprzednich miesiącach starali się oni grać na wzrosty czy na spadki cen, to teraz faktycznie większość ich utrzymuje neutralną pozycję, czyli taką pozycję wait and see i wyczekuje kolejnych impulsów.
Oczywiście pewne czynniki fundamentalne teraz wpływają na ceny, ale można powiedzieć, że te czynniki fundamentalne również nie są zbytnio wyraziste, ponieważ mamy do czynienia z szansami na zażegnanie konfliktu handlowego U S A i Chin. To są wciąż szanse, które nie są zrealizowane, czyli widzimy pewne częściowe decyzje dotyczące polepszenia relacji handlowych obu krajów, ale wciąż te kraje nie wypracowały takiego ramowego porozumienia i na razie wydaje się wątpliwe, żeby były temu bliskie. A więc to jest na pewno czynnik, który z jednej strony wspiera ceny miedzi, dlatego że te szanse wciąż są, z drugiej strony ogranicza możliwości wzrostowe cen miedzi, dlatego że wciąż brakuje konkretów. Mamy także do czynienia z mieszanymi danymi makro z globalnej gospodarki. Te dane raz są lepsze, innym razem są nieco gorsze i tutaj też inwestorzy mają pewne wątpliwości co do tego, czy, czy to spowolnienie gospodarcze będzie jakieś większe, czy jednak ten rok jeszcze dla miedzi będzie łaskawy. Na pewno takim pozytywnym akcentem są prognozy większego sezonowego popytu na miedź. Teraz tak naprawdę ten sezonowy popyt zaczyna wynikać w coraz większym stopniu między innymi ze zwiększonej aktywności sektora budowlanego w okresie wiosenno-letnim, więc to na pewno tutaj będzie wspierało ceny miedzi, ale możliwe, że też nie na tyle, aby te notowania wybiły się z tej konsolidacji. A więc na razie takim bazowym scenariuszem na rynku miedzi jest kontynuacja konsolidacji. Natomiast czarne chmury zebrały się rynkiem metali szlachetnych. Widać, że, o czym zresztą wspominałam już w moich ostatnich komentarzach, że na rynku metali szlachetnych widać słabość strony popytowej. Tą słabość widać już od dobrych kilku tygodni i o ile nie oznacza ona jeszcze, że te notowania będą jakoś znacząco przecenione, to oznacza ona, że przynajmniej chwilowo nie widać takiego potencjału do dynamicznych wzrostów notowań metali szlachetnych, oczywiście o ile nie pojawi się jakiś wyraźny, fundamentalny impuls. Na razie cena złota po raz kolejny zeszła poniżej tysiąca trzystu dolarów za uncję, notowania srebra zeszły poniżej piętnastu dolarów za uncję, platyna odbiła się w dół od okolic dziewięciuset dolarów za uncję, a notowania palladu w zasadzie poruszają się spokojnie gdzieś w okolicach tysiąc trzysta sześćdziesiąt do tysiąc trzysta osiemdziesiąt dolarów za uncję, czyli widać takie uspokojenie po tej dynamicznej zniżce, którą widzieliśmy pod koniec marca.
Co teraz może się dziać na rynku metali szlachetnych? To przede wszystkim mamy tutaj kluczową wartość amerykańskiego dolara, która na pewno będzie w dużej mierze wpływała na notowania metali szlachetnych, ale zauważmy, że ostatnio jakby w porównaniu do tego, co się dzieje na dolarze, biorąc pod uwagę tą odwrotną zależność, to właśnie notowania metali szlachetnych radzą sobie relatywnie słabo. Nadal istotne będzie podejście Fedu do polityki, polityki monetarnej w Stanach Zjednoczonych, co wpływa na notowania amerykańskiego dolara. Jednak oczywiście na razie wydaje się, że sytuacja jest spokojna, że raczej inwestorzy już przyjęli do wiadomości, że to podejście Fed do polityki monetarnej w bieżącym roku będzie raczej gołębie. Ale co ciekawe, nie wpłynęło to bardzo negatywnie na notowania amerykańskiego dolara, w związku z czym też nie pozwoliło to notowaniom metali szlachetnych na razie na jakieś istotne wzrosty. Ale to też, to też może świadczyć o tym, że ceny metali szlachetnych, że ta strona popytowa jest na razie słaba i ceny metali szlachetnych mogą być bardziej wrażliwe na negatywne dane niż na pozytywne dane. No a jeśli tak, to oczywiście oznacza to, że kolejne tygodnie, w kolejnych tygodniach dużo większe jest prawdopodobieństwo, że zrealizuje się bardziej scenariusz negatywny, spadkowy niż scenariusz pozytywny, czyli wzrostowy. Przejdźmy teraz na rynek zbóż. Tutaj również ostatnio mieliśmy do czynienia z pewną nerwowością, ale w zasadzie niewiele zmieniła ona w wymowie wykresów cen kukurydzy, soi czy też pszenicy i niewiele też się zmieniło fundamentalnie na tych rynkach. Jeśli chodzi o notowania kukurydzy, to tutaj widzimy cały czas taką konsolidację w okolicach trzech dolarów sześćdziesięciu centów za buszel. To jest taka konsolidacja, w którą te notowania wpadły po dynamicznej przecenie pod koniec marca. Na rynku soi sytuacja jest również w miarę stabilna i niezbyt dobra, bo ostatnie, no w zasadzie prawie trzy miesiące to jest taki okres spokojnej, ale jednak zniżki notowań soi i obecnie te notowania nie przekraczają dziewięciu dolarów za buszel. Natomiast na rynku pszenicy widzimy również pewną konsolidację. Tutaj te notowania poruszają się nieco powyżej poziomu czterech i pół dolara za buszel, ale widzimy też, że miały one dość słaby przełom lutego i marca i teraz w zasadzie mamy takie dość nieśmiałe też odreagowanie wzrostowe. Co na to fundamenty i w zasadzie jak fundamenty mogą wspierać lub pogrążyć notowania zbóż? Na pewno takim pozytywnym akcentem jest, są już wspomniane przeze mnie szanse na zażegnanie konfliktu handlowego U S A i Chin. Obecnie trwają rozmowy przedstawicieli obu krajów i nawet pojawiają się pewne spekulacje, że Taką jedną z najbardziej pilnych kwestii jest właśnie uregulowanie wzajemnego handlu zbożami, ponieważ zarówno U S A, jak i Chiny tracą jednak na tym, że cła na import amerykańskiej soi do Chin są bardzo wysokie. Obu krajom zależy na tym, żeby powrócić do dość takiego wzmożonego handlu między innymi soją, ale ogólnie też towarami rolnymi. Więc tutaj te szanse na zażegnanie tych sporów, przynajmniej częściowe, w przypadku kukurydzy czy też soi są całkiem spore. Natomiast oczywiście na tym, że te cła na import amerykańskiej soi do Chin wciąż są wysokie, korzysta Brazylia, która notuje duży eksport kukurydzy i soi właśnie do Chin, czyli tutaj Brazylia zapełnia tą lukę po Stanach Zjednoczonych. Pojawiały się również ostatnio dane dotyczące możliwej produkcji zbóż w bieżącym roku i na przykład produkcja pszenicy w rejonie Morza Czarnego, ale także produkcja pszenicy w samych Stanach Zjednoczonych może być całkiem spora. A to oznacza, że te notowania pszenicy mogą mieć niestety mały potencjał wzrostowy w najbliższych miesiącach. Ale oczywiście, jak wiemy, sytuacja na rynkach zbóż potrafi być kapryśna, tak jak kapryśna jest pogoda. No i a propos pogody, to z kolei warto wspomnieć o tym, że w Stanach Zjednoczonych nadal mamy do czynienia z dość niepewną sytuacją pogodową, między innymi na terenach uprawy kukurydzy. Kukurydzy, ale również soi. I to sprawia, że pojawiły się opóźnienia w zasiewach zbóż i z kolei ta sytuacja może też ograniczać potencjał spadkowy notowań zbóż. A więc mamy tutaj wiele różnych czynników. Z jednej strony obawy o podaż, z drugiej strony prognozy jednak w ujęciu globalnym takiej dużej podaży, a więc te lokalne kwestie raczej powinny działać tylko krótkoterminowo na to, co się dzieje na rynku zbóż. No i w końcu rynek soft commodities, czyli cukier, kawa, kakao, bawełna, czyli te surowce, które cieszą się coraz większym zainteresowaniem inwestorów, a to dlatego, że sytuacja na rynkach niektórych z nich jest naprawdę bardzo ciekawa. Zacznijmy od notowań cukru. Tutaj akurat mamy do czynienia z dość stabilną konsolidacją cen cukru. I to można powiedzieć, że ona sięga już listopada poprzedniego roku, kiedy te notowania w zasadzie no, zaczęły taką, takie poruszanie się dość płaskie. Oczywiście zdarzają się kilku, kilkunastosesyjne ruchy wzrostowe lub spadkowe, ale w zasadzie w ciągu ostatniego, ym, ostatnich kilku miesięcy te notowania ani nie wybiły się na dłużej, znacząco powyżej poziomu trzynastu centów za funt, ani też nie spadły na długo poniżej dwunastu centów za funt.
Ogólnie takim czynnikiem, który na razie tak krótkoterminowo ogranicza potencjał wzrostowy, jest fakt, że w okolicach notowań przekraczających dwanaście przecinek osiemdziesiąt centa za funt pojawia się wzmożona sprzedaż cukru przez producentów, czyli widać, że producenci uważają ten poziom za taki poziom, który jest dla nich już dość atrakcyjny. I to oczywiście w takim najbliższym czasie jest pewnym czynnikiem ograniczającym możliwe wzrosty. Bardzo ciekawa jest sytuacja nadal na rynku kawy. Tutaj z kolei mamy do czynienia nadal z presją podażową i ta presja podażowa, ta presja na spadek notowań kawy ma obecnie naprawdę już bardzo duży wpływ na cały szeroki globalny rynek kawy i cały przemysł też spożywczy, ale też przemysł dotyczący produkcji kawy. O tym, że te ceny już są dramatycznie niskie i powodują ogromne straty dla producentów kawy, mówi się już od jakiegoś czasu, a w ostatnich tygodniach tych rozmów jest coraz więcej. Warto wspomnieć o tym, że potencjał do spadków notowań kawy zaczyna się powoli zmniejszać, zwłaszcza i to nie tylko ze względu na fundamenty, ponieważ akurat fundamenty wcale jeszcze nie sprzyjają wzrostom cen kawy, czyli wciąż mamy do czynienia z ogromną produkcją w różnych częściach świata i ta duża podaż jest na pewno na rynku kawy największym problemem. Ale jednocześnie sytuacja po stronie producentów jest na tyle trudna, że rządy niektórych krajów decydują się na pomoc w postaci subsydiów, w postaci e, rozmów na temat gwarantowanej ceny skupu kawy. I taka sytuacja ma miejsce teraz między innymi w Kolumbii czy też w Brazylii, czyli w krajach, które są ważnymi producentami kawy na świecie. I oczywiście jeżeli te pomoce rządowe dla farmerów, dla producentów kawy przyjmą jakąś szerszą skalę, to na pewno będą one czynnikiem, który wesprze notowania kawy na globalnym rynku. Na razie jeszcze wciąż mamy do czynienia z relatywnie niewielkimi, niewielką ilością konkretów, natomiast można się spodziewać, że rządy krajów produkujących kawę będą w jakiś sposób interweniować, a przynajmniej takie były deklaracje. Spójrzmy teraz na sytuację na rynku kawy, na rynku kakao, przepraszam. Tutaj mamy do czynienia z wyhamowaniem wzrostów, a dzisiejsza sesja jest nawet sesją spadkową. Co na tym rynku kakao się dzieje? No przede wszystkim w ostatnich tygodniach notowania rosły głównie ze względu na obawy dotyczące produkcji kakao, między innymi na Wybrzeżu Kości Słoniowej, czyli kraju będącym największym producentem kakao na świecie.
Jednak ostatnio ta sytuacja się nieco poprawiła, czyli te obawy troszeczkę zelżały i to też spowodowało, że te notowania zostały, że te notowania spadły w ostatnich dniach. Natomiast jeżeli chodzi o notowania bawełny, tutaj mamy w sumie taki okres kilkutygodniowych wzrostów, jeżeli chodzi o okres tak od połowy lutego aż do ostatnich tam minionego tygodnia. Teraz widać tak naprawdę dopiero przecenę bawełny i to też jest w pewnym stopniu związane z sytuacją pogodową w Stanach Zjednoczonych. Wcześniej problemy z pogodą sprawiały, że pojawiły się pytania o to, jak duża będzie produkcja bawełny w Stanach Zjednoczonych, które są ważnym producentem tego surowca w skali światowej. Natomiast ostatnio ta pogoda niby wciąż jest kapryśna, ale jednak nieco się poprawiła, co też pozwoliło na to, żeby te notowania wyhamowały wzrosty. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zachęcam do zadawania pytań, jeżeli jakieś pytania są. Widzę, że pytań nie ma, więc jeszcze raz dziękuję za uwagę. No i oczywiście zachęcam do uczestnictwa w kolejnych webinarach. Do usłyszenia.